Hej, cześć, z tej strony blackduck, lecimy z kolejnym odcinkiem z War Thundera. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeśli tak, to zostawcie łapencję w górę i subika na kanale, gdyż ciśniemy po pięćset subów, aby zdobyć partnerstwo od naszego kochanego ślimaka. Tak, upewniłem się, że na pewno jest pięćset subów dla wszystkich, którzy nie byli pewni. Tak, jest to pięćset subów. Oraz są jakieś tam inne wymagania. Nie, nie jest istotne, więc tylko wy mi możecie w tym pomóc. Wbijajcie także na Discorda kanału, link znajdziecie w opisie oraz jeżeli sami nie macie War Thunder, polecam pobrać grę z linku w opisie. A my, e, jeżeli macie oczywiście jeszcze jakieś problemy, piszcie w komentarzach albo na u mnie na Discordzie, wbijajcie także na dywizjon, do dywizjonu R sto trzy oraz jeżeli macie jakieś problemy, to piszcie jeszcze raz. A my lecimy. Dobra, jedziemy. Bo ja tutaj troszkę poli-, politycznie pewnie też nie będę się to zagłębiał. Więc jedziemy z naszym pisem drugim. Zdążyło mi go wypieść, nie zdążyłem. Jedziemy stąd, bo ja tutaj puściłem artylerię. Będziemy musieli to naprawić może. Żeby mnie własna artyleria nie ubije. A tak by uciekać, bo artyleria zaraz będzie walić, a ja nie chcę umrzeć szybko. Chcę umrzeć długo. Wiesz, co chodzi, kolego. Mamy. Prawie jakbym nie puścił. Dobra. Okej, ciekawe, ciekawie. Staram się, robię troszeczkę e, jazdy na YOLO. Dziękuję, skończyła się moja jazda na YOLO. Szczerze nie wiedziałem, co mam tam zrobić. Nie potrafię grać na tej mapie. Z tej strony, z drugiej potrafię, ale z tej niczula. Cie, czyli to był ten cały, nie pamiętam jak się nazywał, z Mad Maxowego eventu. Wow, ale epickość. No to fajnie, ze spawna nawet nie wyjadę. Dobra, zapisałem ucieczkę, zostałem jeszcze rykoszetem. No to jest nasze szczęście. Lżej opancerzonych kolegów jestem w stanie przebić. Eee, to nie jest przeciw, to nie jest kolega. A mi nie żyje już. Oho. Fajny, lżej opancerzony kolega. Właśnie takiego szukałem.
Okay, może dojadę do tej górki tutaj się schowam. To może jest mała szansa. Uda mi się przejechać za górkę. Pitolić się do zabudowań. Nie, nie pitolę się do zabudowań, bo jest tutaj niejaki Tiger e, drugi chyba. Ktoś się właśnie pozbył dla mnie. Bardzo miły człowiek, bo leżałem czterdzieści cztery sekundy. Dziękuję, miło było was poznać. Szybka gra, bardzo szybko. A nie, jeszcze na start. To nie wiem, co wziąłem. To wezmę i tam tego spawna. Czy wiecie, przyjazny. Więcej trupów niż żywych pojazdów jest. Tu kolega leci. A nie, odlatuje jednak, to nie ważne. Dobra, zobaczymy, czy trafimy z tej odległości. Najpierw sprawdźmy sobie, jaka to jest odległość. A dobra, nieważne. Jeszcze jest być siedemset pięćdziesiąt. Czyli na siedemset co? Taką odległość. A. I tak nic nie widzę. Jeszcze raz sobie gdzieś musi być. Może. E, tak nie trafię. Ten średni w snajpieniu na takiej odległości. To przyznać. Mhm. Ten samolot też nie widzę. Niedobrze. Chociaż jak się jakiś prosto na mnie pikuje, to z tego karabinku jestem w stanie go naprawdę mocno uszkodzić. Panie jest takie nieskuteczne. Kolega jest żywy.
Jeszcze trochę i zwyciężymy.
Okej. Było niedaleko, było blisko, było blisko. Spróbujmy jeszcze raz. Kolega sobie pojechał, fajnie. Fajnie. Nie lubię tej mapy bardzo. Bardzo jej nie lubię. No to jest już raczej wygrany mecz. Nie wiem, co się zepsuło, ale e, tak. Tak więc tak się prezentuje wynik końcowy bitwy. I mam nadzieję, że wam się spodobało. E, podobała bitwa. Jak widzicie, zbyt dużo nie wyciągnęliśmy. Ale mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapencję w górę i subika. Naprawdę mnie to bardzo wspiera. Was to nic nie kosztuje. No i do zobaczenia w kolejnym.